You won't forget this party. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O. Who works better than a porn star? This is small turbine, and we can go in this place, and there we have a small intercooler. 10 size key. And everybody clap your hands, and what we have? We have intercooler!
Nie spać, zwiedzać!
Intercooler!
Witam wszystkich wiksiarzy!
Siemaneczko. Trzeci raz podchodzę do nagrania wejściówki i nie mam pojęcia, jak mam nagrać. Więc siemaneczko, mordeczko. Jesteśmy w kolejnym etapie zabawy z intercoolerem. Nie będziemy tutaj czarować, nie wszystko <laughs> poszło po mojej myśli, bo zrobiłem jeden podstawowy błąd, a mianowicie trzeba było sprawdzić szczelność intercoolera na samym początku. Ogólnie nie jest źle, ja jakoś tak nie wziąłem tego pod uwagę, bo tak się składa, że montuję pierwszy raz intercooler od ciężarówki ze złomu w ciągniku w życiu. Nie montowałem wcześniej intercoolerów i tak samo wcześniej nie spawałem aluminium.
No ale co to jest?
To jest, kurwa Krzychu! To jest amelinowe! Amelinion to jest! Amelinion! Kurwa Krzychu!
Tego nie pomalujesz. I okazało się wczoraj, że dorobiłem wczoraj sobie korki. Tutaj. Tutaj mamy nabite ciśnienie. Włożyłem ten intercooler do wody, bo wczoraj słabo czasowo stałem i taka trochę nerwówka była. No i okazało się, że intercooler jest leciutko strzelony.
W tych miejscach. Tu jest mocno, tu jest słabo. Natomiast te mocno to nie jest mocno, tak? I ja wczoraj trochę się zdenerwowałem tą sytuacją, bo już trochę się napracowałem przy nim. Natomiast sprawa wygląda tak, że trochę tam te moje nerwy były prawdopodobnie jakby bezpodstawne. No bo jeżeli będziemy mieli zapalony traktor, to tak czy siak te turbo, zresztą możemy go chyba zapalić, bo ja go wczoraj ładowałem. Nie wiem, czy to tata odłączył. Nie no, wygląda, że jest naładowana. A tata odłączył, ale nie odłączył tych. Nie odłączył ładowarki. Kurde, ciekawe, czy wyjęty kluczyk jest. W sumie to możemy go zapalić chyba. Zobaczymy, jak długo się turbo będzie kręciło. Zawsze mnie to interesowało. O, lata i lata jeszcze turbosprężarka. Czyli no generalnie taki newralgiczny punkt będzie w momencie... To nie jest ten wirnik, który... Jeszcze są lepsze chyba wirniki. Ja musiał... O, tutaj jest numer seryjny, gdyby ktoś potrzebował do turba. Muszę to porównać z kilkoma zdjęciami. No, także nie ma się czym martwić, się okazuje, bo tak czy siak, ja nawet jak delikatnie jeżdżę, no to masz przynajmniej tam 0,1 bara. 0,1 bara jest już po prostu nadciśnieniem w układzie dolotowym, tak? Jest już turbodoładowaniem i nie ma żadnego problemu. Po prostu jakikolwiek syfik czy coś takiego będzie, to przez te mikrodziurki będzie wylatywał, jak już to ciśnienie będzie tracone na zewnątrz, więc plan jest na to taki, że robimy szalunek, zaszalujemy to. W zasadzie szalunek już mamy prawie gotowy, więc wystarczy zaszalować od dołu i po prostu to zaklejamy żywicą epoksydową. Dla mnie to nie ma problemu. Mamy te lamelki wycięte i teraz tutaj użyję trochę kwasu i po prostu to sobie spróbuję poczyścić. Natomiast jest to dosyć utrudnione, bo muszę lecieć po małego. Także postaram się właśnie użyć trochę kwasu, doczyścić tutaj po prostu te wszystkie syfy. Nie wiem, czy tej szczotki trochę sobie tutaj nie pognę na młotkiem, nie strzelę jej kilka razy, żeby tutaj lepiej doczyszczać. Weźmiesz go!
Dobra, ja już biorę go. I spróbujemy to zalać żywicą. Zaraz pójdę po syna i wam opowiem. Musimy to doczyścić w jakiś sposób. I wyczyścimy to kwasem. O spawaniu w ogóle nie ma mowy. Z tego względu, że to jest... że to się poci. Tu nie ma takiej jakby jednej dziury. No, schowaj sobie soczewkę. Tak, schowaj. Nie ma tak jakby jednej dziury. Tylko te aluminium po prostu się poutleniało gdzieś na tych zgrzewach. I nie jest to jakiś mocny przeciek, ale tak jak mówię, nie ma tutaj dojścia do spawania. Ja nie będę tutaj jakiś cudawianek tworzył, bo tak jak mówiłem, intercooler działa nadciśnieniowo, tutaj jest wszędzie nadciśnienie, więc po prostu to tylko wyczyścimy. Postaramy się jakoś to tam z tyłu zabezpieczyć, żeby te pyły takie aluminiowe trochę słabo. No ale nic, no trzeba to tym mosiądzem wytegować. I mam tu zestawy naprawcze, jeszcze lakier bezbarwny i po prostu tym reparaturkę tu zrobimy i powinno być liga. Trzymaj klucz. Gdzieś tam jakieś śruby przykręć. Tylko zetora mi nie rozkręcaj. Gdzie jest chłodnica? A gdzie jest turbo? A jak robi turbo? Bardzo dobrze, piątka. Kurde, nie wiem ile tego, nie chce mi się po wagę iść. Kurde, no dwa razy będzie pewno trzeba. Nie wiadomo po których lamelkach się rozpłynęło, cholera.
Dobra, jedziem pany. Jak ma być po wiejsku, to po wiejsku.
Podejście drugie na granicy tego krzepnięcia, że tak powiem. Żeby tą pierwszą tą wypełnić. Jak zacznie żywica wiązać, to będziemy wtedy ją lać. Tyle, ile odratowaliśmy. Ta robota dla cierpliwych, czyli nie dla mnie. Ale w sumie dobrze wyszło, bo tak, pierwsze zalanie... Czaisz? <laughs> Polane, a leci. <laughs> Kurna, no w sumie... No nie ma jak tego inaczej uszczelnić. Jedynie w ten sposób, że dolewać. No co no, <laughs> chujowo zaszalowane, no. Leci tymi lamelkami, nic nie zrobisz. Pierwszym razem, jak już trochę tam poleciało, no to już na pewno się te krawędzie tutaj, to wszystko też w jakiś sposób tam zlało i uszczelniło, no nie? No ale nic, no nic to nam nie zostaje, tylko czekać, żeby to zaczęło wiązać. No i to jest lipa też, bo właśnie wszystko już poszło na bok, kurde. Może trzeba było to zrobić inaczej. Szpachlówką najpierw w koło, no ale to mówię, to tam płyn to wszędzie wleci.
No to całość to z 15 minut trzeba czekać i tak wyczuć ten moment, żeby wlać w odpowiednim momencie. <laughs> Musisz wyczuć, żeby w odpowiednim momencie wlać w dziurkę. Widzisz? Jakie to jest życie. Dobra, mamy nasz intercooler. Mamy zaszalowane. Tutaj szalunek przepuścił trochę, więc będzie trzeba to skuć. Zaraz się tym zajmiemy. I tu mamy tak, jeszcze to wyrównam szpachlówką. Nie, tu chyba nie trzeba. Tu może nie będzie trzeba nawet. Już musimy to wyczyścić, tutaj to obciąć. Zaraz to obetniemy, no bo wyszlifuję, tylko po maskę muszę iść. Co, mordko? Jak widziałeś, co ja tworzyłem z tym intercoolerem, to byś w życiu, kurde, nie uwierzył, nie? A, dobra, bo ja wam muszę pokazać. Toż jakby leciało, to też bym wam pokazał, no a co mi tam zależy. Czysta, brudna prawda. Mamy 1,5 bara. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, czy nie, bo ja nie wiem, jak to tutaj oddaję. Tutaj lepiej będzie widzieć. Dobre 1,5 bara jest. Ja nie będę na pewno więcej pakował. No, jak kiedyś mnie poniesie. <laughs> Jak Maniek Mechanik mnie, kurde, będzie wydzwaniał, że mam pakować HX50. Sapie, ale w innym miejscu, delikatnie, ale to bardzo delikatnie. Natomiast nam chodzi o TT, bo to tam gdzieś słychać, ale to tu gdzieś jeszcze delikatnie, ale to jest tak... Dobra, ja muszę iść po inny ten. Po inny psikacz, bo ten się spienił.
No ale to jest tak małe sapanie, że w ogóle masakra. To nie ma w ogóle znaczenia dużego. I teraz tak, ja go umyję i jeszcze trochę go może tutaj wyczyszczę. Gdzie jest moja szczoteczka? Gdzie jest moja szczoteczka? I po prostu jeszcze go trochę, no już tam polerować go nie będę mocno. Tu mam bezbarwny karlak, więc jeszcze zabezpieczę to całe aluminium, bo żeby się po prostu nie utleniało, nie? I po prostu to lakierkiem cyknę wszystko i tyle. Tutaj te lamelki też delikatnie. A może lamelek nie. Tu chociaż te, no nie, no w sumie troszeczkę by tutaj strzelił, to nic się nie stanie. Do tej grubości i tak nie doleci, więc tutaj tylko te elementy, żeby mi kurde ładniej to wyglądało. Fajnie by było, w sumie malowane intercoolery też są i myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie, nie? Bo malowany intercooler nie będzie się to aluminium utleniało, a też ciepło będzie oddawał. Także na chwilę obecną jest tyle i może jeszcze dogramy coś w nocy. Nie wiem, jak ja tu teraz porobiłem, bo już maskę mam zdjętą, już nie pamiętam, co ja tam nagrywał. Co ja tam nagrywałem. W każdym razie kratki zostały przerobione. Szkoda, w sumie to mogłem to dograć jak ten. Tutaj mamy Intakula i ten nasz Intakula, rozumiesz, jest, kurde, powiedzmy, że gotowy i będziemy tu dalej tworzyć. Ja muszę spuścić paliwo i zamówić sobie rury do Intakula. Siadło czy nie siadło? O. I to jest tak. Panie. O, tutaj tak. I teraz tutaj trzeba te kratownice założyć. Chociaż to jest świeży lakier, to może je schowam. Tutaj docelowo może kiedyś będzie włożona z powrotem ta sprężarka od klimy. Sobie to już dolot mogę sobie zrobić. No. No i tyle, no i mamy Intakula. Nie wiem, jak tam się podoba, czy nie. Ja jeszcze go tutaj w tych miejscach pomalowałem trochę sprayem bezbarwnym, lakierem, klarem, żeby nie utleniało się to tak. Tam na początku chciałem go polerować, a potem mówię, pierdzielę, tam nie chce mi się. Nie ma to w zasadzie żadnego znaczenia. I tak tutaj przy wyciąganiu tych kratek trochę się porysuje, ale tam trochę go szczotkami drucianymi poczyściłem, to trochę lepiej wygląda. Tutaj te fleki gdzieś tam widać. O, tutaj jest ten flek. No i liga, nie? I liga liści. I teraz ten dolot sobie złożę. Tam potem jak będę miał jeszcze chwilę czasu, to muszę ten tłumik sobie przespawam.
No i tyle, no i doloty trzeba robić. Trzeba spuścić trochę paliwa, bak do góry, tu parę śrub odwrócić i jakiś tu dolot wykombinować. Na razie będziemy robili wszystko. Gdzie mi tu dzwonią? Na razie będziemy robić na K27 standardowej. I fajnie by było przetestować K27, K27 z Aktechu. A na razie Holset będzie czekał, bo jeszcze nie mam planu na to, co ja tam dalej z tym Holsetem wytworzę. Będę musiał zrobić sezon lub dwa i psychicznie od niego odpocząć znowu, stęsknić się za robotą przy nim, porobić inne rzeczy, pojeździć w polu i potem wrócić ze zdwojoną siłą do pracy nad Zetorem. No i fajnie by było go wystawić, jakby się udało w jakiś sposób go do stanu doprowadzić z tym intercoolerem, dopierdzielić dawki, co nie? I fajnie by było, jakby był jakiś traktor pulling, może MK4 by zrobili, to jeżeli będę miał siano, to bym chciał, żeby też, jeżeli będą MK4 startowali na traktor pullingu, żeby umyć go trochę ZK i żeby wziąć ZK tam. A jeszcze jest generalnie dłubanie tutaj. Fajnie by było te węże tu jeszcze zrobić, bo pompa wtryskowa już jest w miarę ogarnięta. No czyli zostaje intercooler, dopierdzielenie dawki paliwa. Przednia oś można by było zrobić, nie trzeba, bo tam generalnie troszeczkę cieknie. Ja muszę sprawdzić stan oleju. No i potem nie wiem, tak w zasadzie jest. No tam są jakieś takie małe pierdoły, nie? Tam subwoofer trzeba umocować, z tyłu malutki przeciek, no i potem, nie wiem, podtlenek azotu, większa turbina, ale to już tam kwestia na przyszłość, nie? Taka niekończąca się historia moja będzie, podejrzewam. Chyba że samochód jakiś kupię w końcu. Dobra, narka szparka. A ja muszę garaż na samochód pobudować w ogóle. Narka szparka, cześć.